Boję się to powiedzieć, ale twoje dziecko jest niewidome.
Och, moje biedne dziecko.
Mamo, gdzie jesteś?
Pozwól, że ci pomogę. Baw się tam dobrze.
Dlaczego mi to robisz? Kiedy moje oczy znów zaczną działać? Mamo!
Nie wiem, kochanie. Nie mam pieniędzy na leczenie.
Nie martw się, znajdę pracę.
Hej, źle zrobiłaś moje zamówienie. Kto pozwolił niewidomej dziewczynie tu pracować?
Przepraszam za to.
Gdzie jest kierownik?
Jesteś zwolniona.
W końcu mam wystarczająco dużo pieniędzy na operację oczu.
Twoja operacja wkrótce się rozpocznie.
Hmm. Doktorze, proszę, pomóż mi.
Przykro mi, dziecko, ale na zawsze pozostaniesz niewidoma.
To dziecko jest całkiem samo. Nie chcę, żeby cierpiało tak jak ja.
W końcu widzę.
Kochanie, operacja. Co się stało?
Oddałam ją komuś, kto bardziej jej potrzebował. Czy zrobiłam dobrze? Zostaw lajka, jeśli chcesz uleczyć całą ślepotę na świecie.
Czekaj, nie masz Robuxów? Kliknij w link w moim bio.